Abyśmy mogli odpowiedzieć na Państwa pytania na bieżąco, poproszę pana komisarza, aby odniósł się do tych pytań, abyśmy za dużo nie mieli, bo później już będzie trudno je zapamiętać. Bardzo proszę pana komisarza.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni państwo, bardzo takie konkretne pytanie i dziękuję za możliwość odpowiedzi już teraz, bo jak się nazbiera zbyt wiele, to trudno precyzyjnie potem odpowiadać. Na pytania pana posła Dolaty. Panie pośle, no ja, ja znaczy może nie powtarzam, ale stwierdzam to samo, co stwierdził pan premier Morawiecki, że w sprawie Ukrainy Unia Europejska mówi polskim głosem. Nie niemieckim, nie francuskim, nie głosami, te, nie telefonami do Putina, tylko wsparciem dla Ukrainy. I to jest fakt. Może lepiej nie umniejszajmy tego osiągnięcia. To nie jest tak, że Polska wszystko w Unii Europejskiej przegrywa. No w tej sprawie akurat polska polityka odniosła wielki sukces. To jest osiągnięcie Polski. Wielkie osiągnięcie, że w sprawie Ukrainy z Komisji Europejskiej nie było telefonów do Putina. Tylko były wizyty na Ukrainie. Ja również byłem z Komisją, z Komisją Europejską tam. Więc w tej sprawie Polska naprawdę osiągnęła wielki sukces. I, i, i trzeba to po prostu dostrzec. Bo czasem taka tendencja jest, że nic się nie udaje. No po prostu w żadnej sprawie Polska nie jest słuchana. No w tej sprawie została wysłuchana i polski głos tam przeważył. Ja wielokrotnie na różnych forach i w komisji, i w, i w, i w innych miejscach mówiłem o tym, że przytaczałem słowa świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Dzisiaj Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze państwa bałtyckie, a potem może kolej na Polskę i na inne kraje. To zawsze robiło wielkie wrażenie. To zawsze było wielkim, no w każdym razie pomagało w kształtowaniu takiej opinii w Unii Europejskiej, jak, jaka wynika z polskiej racji stanu. I również, panie pośle, z tym niekontrolowanym importem. Ja będę stanowczo twierdził, że w każdym razie nie ma dowodów na to, że import był niekontrolowany i, i nigdy nic państw, dopóki nie będzie w Komisji Europejskiej jakichś dowodów, to ja nigdy tego nie potwierdzę, dlatego że uderzyłbym rykoszetem w polską żywność. Proszę sobie zważyć, z czym to się wiąże. Jeżeli Polska będzie głosić wszerz i wobec, że u nas był niekontrolowany import. Poza tym no to nie byłaby wina Unii Europejskiej, tylko wina Polski, gdyby był niekontrolowany import, bo Unia Europejska nie ma urzędników do kontroli granicznej, nie ma celników, nie ma służb weterynaryjnych ani fitosanitarnych. To wszystko mają państwa członkowskie. I to państwa członkowskie robią, więc jeśli miałby być stwierdzenie, że, że to był niekontrolowany import, no to przepraszam bardzo, to To musiałoby dotyczyć Polski. Ja twierdzę, że takiego niekontrolowanego importu nie było. Komisja Europejska dostawała na bieżąco raporty o wielkości importu. To są sprawdzone liczby. I jeszcze raz powtórzę, do Polski wpłynęło cztery miliony sto tysięcy, dokładnie cztery miliony sto tysięcy trzysta dwadzieścia dwie tony ziarna, siedemset trzydzieści osiem tysięcy ton wyjechało, reszta została w Polsce. Może ktoś się dziwić, że taka mała skala importu, znaczy taka mała skala tranzytu. No wystarczy spojrzeć na mapę, proszę Państwa. No Polska nie leży na trasie z Ukrainy do Afryki, ani do Azji, ani nawet do Hiszpanii, a nawet, ani nawet do Holandii. Bo łatwiej opłaci się, jak już ruszyły tra- trasa przez Morze Czarne, to łatwiej opłacało się transportem morskim to przetransportować. Natomiast dociążona została, mówiłem o tym, Rumunia rzeczywiście sześć i pół miliona ton transportu. Ja już wierzę, za, w środę jest tak, tak jak z Państwem tutaj dyskutuję na komisji, w środę będzie debata w Parlamencie Europejskim dotycząca zboża. Ja już wiem, co w tej debacie usłyszę, no, że komisarz faworyzuje Polskę, a największy wysiłek poniosła Rumunia. Ktoś przytaczał, ktoś przytaczał yy, głos Bułgarii, że Bułgaria dostała yy, najmniej. Tak, ja ciągle słyszę skargi, słyszę zarzuty, że faworyzuje Polskę. No. Nie zawsze mogę o tym wszystkim yy, też powiedzieć, o wszystkich kulisach, ale proszę wziąć pod uwagę to również, że, że ja się mierzę też z, tak, z taką, z taką argumentacją. I z tym, i z tym niekontrolowanym, jeszcze raz powtarzam, na każdy dzień w komisji były dane o tym, ile wpływa towaru z Ukrainy. I teraz interwencja, to znaczy ja się spotykam z takim oczekiwaniem, znaczy jakby no odbieram, znaczy może nie odbieram jako zarzut, no tak, takie wyrażane zostało oczekiwanie, że już w pierwszych dniach, jak ruszył import z Ukrainy, komisarz Wojciechowski powinien jechać na granicę i zablokować ten import. I to działo się w czasie, kiedy Rosja uderzyła na Ukrainę, Ukraina krwawiła, była zablokowana z trzech stron, od wschodu, od południa i od północy. Unia Europejska rękami polskiego komisarza powinna Ukrainę zablokować od zachodu. No nie, proszę Państwa, no. Tego nie należało zrobić. To byłoby sprzeczne z polską racją stanu. Absolutnie sprzeczne. Natomiast kiedy zaczęło się działanie, to jestem wdzięczny rządowi, tej inicjatywie pana prezesa Kaczyńskiego, a potem inicjatywie rządu, ale to nie było tak, że to obudziło Unię Europejską. To pomogło. To bardzo mi pomogło też w załatwieniu tej sprawy. Bardzo mi to pomogło. A w jaki sposób?
No bo rzeczywiście został pokazany dość w stanowczej formie problem pięciu krajów członkowskich. Gdyby to spróbować robić wcześniej, pan minister Bartosik jeździ na rady, naj, najczęściej reprezentuje rząd na posiedzeniach Rady Ministrów Unii Europejskiej, wie, jakie są tam dyskusje. No przecież państwa członkowskie, te, które, znaczy Hiszpania, szczęśliwa, że idzie kukurydza z Ukrainy, bo oni mieli suszę, zresztą cała Unia miała suszę, dwadzieścia osiem procent w plecy, mniej, mniej zbiorów. Oni się cieszyli, że mają ukraińską tanią kukurydzę. Holandia no, zmniejszyła import, ale pragnęła tego importu. Włosi chcieli, Portugalia chciała, Francja nawet. Najwięcej Hiszpania, trzy i pół miliona ton. Więc co byśmy osiągnęli, gdybyśmy, nie wiem, wy, wy, wystąpili, nie wiem, po dwóch czy po trzech miesiącach? Powiedzieli, nie ma żadnego kryzysu, panie komisarzu, o czym pan opowiada. No. Niech pan się nie, nie, nie ośmiesza, że pan chce jakiejś interwencji. No taka jest zasada w Unii Europejskiej, że interwencja jest wtedy, kiedy są poważne zakłócenia. Tak długo się czeka, aż się rynek sam wyreguluje, no bo jest zasada wolnego rynku. Nie wiem, można z tym polemizować, dyskutować. Ale trzeba naprawdę wykazać poważne zakłócenia, tak jak teraz w zdrowiem mamy. No, no trzeba pokazać, że ten rynek się sypie. Dopiero wtedy może być interwencja, a tak to się nie wchodzi w rynek. No to jest unijna zasada wolnego rynku. Szanowni Państwo, pani, pani poseł Wojciechowska, no cztery miliardy, no ja mówię, po, po, podaję twarde liczby, że o ile rzeczywiście w rolnictwie ten, ten import sprawił nam problemy i, te, i staramy się rozwiązać je jak, naj, jak najlepiej, no to tak w ogóle to, to jest bardzo korzystna relacja handlowa. Z mało którym krajem Polska ma taką korzystną relację. cztery miliardy euro nadwyżki handlowej. To jest również argument, żeby przedłużyć to rozporządzenie o wolnym handlu. Oczywiście cały czas pilnując interesu rolników i reagując na, przedłużając ten zakaz importowy i być może wprowadzając zakazy również do innych produktów. Ale co do innych produktów też, panie pośle, no pani prezes Maliszewska z Polskiej Izby Mleka osobiście u mnie była prosić, żeby nie wprowadzać żadnych restrykcji, ograniczeń importowych z Ukrainy, bo jak się Ukraina odwinie zakazem eksportowym, dla, czy importowym do ich import, a eksport z Polski, <clears throat> no to będzie dramat jeszcze większy w mleczarstwie, bo jest trudna sytuacja. Polska wyeksportowała w ciągu jednego kwartału serów za pięćdziesiąt milionów euro na Ukrainę. W ciągu kwartału. To samo producenci miodu nie chcieli zakazu importowego. Osobiście też o tym rozmawiałem. Nie chcieli.
Więc to no, mięso to jest już <clears throat> w ogóle niewielkie ilości. I teraz pan poseł Górski pytał i pan poseł Eichler również, co, co na przyszłość. Ja wiem, jak, jakie obawy budzi Ukraina z jej rolniczym potencjałem, jeśli wejdzie do Unii Europejskiej. To myślę, że w tej chwili nawet trudno o tym mówić. Ukraina jest krwawi, duszona wojną i, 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 i nie wiemy, jak, jak długo to potrwa i czym się zakończy. Oby, oby Ukraina obroniła swoją, swoją wolność i, i suwerenność i, i terytorium swoje. Ale też prosiłbym, żeby nie, nie przeceniać z tą, z tą, z tą oceną siły yy, i zagrożeń ze strony ukraińskiego rolnictwa. Ukraina ma rzeczywiście dwa razy więcej zbóż produkuje niż Polska. Dwa razy więcej. sto siedem, ale, ale, wszystkiego, ale wszystkiego ziarna. Tu się liczy soja, yy, oleiste, sto siedem. Zbóż około siedemdziesięciu chyba, czy osiemdziesięciu. Yy, To różnie w różnych latach się układa, ale proszę Państwa, w tym, w tym roku prognozy ukraińskie są czterdzieści sześć milionów ton zbóż. siedem milionów hektarów mają pod okupacją albo pod minami, albo siedem milionów hektarów. To jest połowa ziemi ornej w Polsce. czternaście milionów hektarów Polska ma, się, Ukraina ma wyłączone. Z dwudziestu dziewięciu milionów na dwadzieścia dwa zeszli. Jeśli chodzi o produkcję zwierzęcą, no to mają o połowę mniejszą niż Polska. Może poza jajkami, których produkują więcej. Ale obsadę bydła mają, Polska ma czterdzieści trzy sztuki na, na sto hektarów, oni mają osiem sztuk. Holandia ma ponad dwieście sztuk, tak nawiasem mówiąc, bo to czasem budzi też pewne, że te ograniczenia w, w rolnictwie holenderskim są zresztą krajowe. Unia Europejska nie ma z tym nic wspólnego. No może poza tym, że są normy azotu i Holandia ma z tym problem. Ale też warto, warto wiedzieć, że <clears throat> obsada bydła w, w Polsce to jest czterdzieści trzy, trzy sztuki na sto hektarów, a w Holandii ponad dwieście. Obsada trzody chlewnej siedemdziesiąt sztuk w Polsce, może już nawet w tej chwili mniej, a może nie. A w Holandii sześćset siedemdziesiąt chyba ostatnio. Czyli żeby zrozumieć tamte problemy, to trzeba sobie wyrazić, wyobrazić Polskę, w której jest nie sześć milionów, a trzydzieści milionów sztuk bydła i nie dziesięć milionów sztuk świń, tylko sto milionów sztuk świń. No to rodzi problemy, więc prośba, żeby tego automatycznie nie przenosić na problemy rolnictwa polskiego, bo one są inne. W Polsce jest problem odbudowy hodowli i wierzę, że To jest trudny proces i pan poseł Ajchler ma rację, oczywiście. Wielu, wielu rolników odeszło od hodowli i pewnie do niej nie wróci, ale może znajdą się tacy, co będą chcieli wrócić, a przynajmniej ci, którzy już myślą o zaprzestaniu hodowli, będą w stanie jednak tą, tą hodowlę kontynuować. Jest zrównoważenie, jest, to znaczy no, najlepszą formą rolnictwa, która daje wartość dodaną, jest połączenie produkcji roślinnej i zwierzęcej. To daje wartość dodaną w rolnictwie, to tworzy tę wartość. No myślę, że to, co proponujemy hodowcom, to jeszcze raz w stronę pana prezesa Zarzeckiego spoglądam. No myślę, że hodowcy przyjęli jednak jako osiągnięcie ich środowiska i, i szansę. I dużą szansę. Szanowni Państwo, <clears throat> co do tych, <clears throat> przepraszam, bo już trochę głos tracę. <clears throat> No cóż może Unia Europejska więcej zaproponować niż to, co, to, co przedstawiła? Jeśli coś możliwe jest do zrobienia jeszcze więcej pomocy publicznej, ja tylko proszę, żeby Państwo wzięli pod uwagę to. No po pierwsze, że ta pomoc publiczna, o której mówiłem, którą wymieniałem, jest najwyższa w skali całej Unii Europejskiej. Miliard sześćset dwadzieścia, na drugim miejscu Włochy milion, miliard dwieście. Że w tych krajach pięciu, które mają taki problem jak Polska, nie słyszałem, być może jeszcze coś zaproponują, ale nie ma żadnej pomocy do skupu zbóż. Nie ma żadnej, to tylko Polska robi za zgodą Komisji Europejskiej. No może za mało, zawsze jest za mało, ale proszę Państwa, no też e, trzeba mieć chyba trochę umiar w, w szacowaniu tych strat. No, do Polski wpłynęło trzy miliony trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące ton ziarna. Z tego siedemset, przepraszam, sześćset sześćdziesiąt jeden tysięcy to jest rzepak, no <clears throat> nawet licząc go po, po cenie jeszcze z, z lepszych czasów trzy tysiące czy yy, i, yy, i zboża, licząc, reszta to zboża, czyli gdzieś tam dwa i pół miliona ton, licząc yy, po, po tysiąc pięćset, no to gdzieś będzie cztery, cztery miliardy, tu dwa, tu cztery, no to cała wartość tego importu jest w granicach sześciu miliardów złotych. Zakładając, że z powodu importu tych trzech miliardów, tych, przepraszam, tych, tych trzy, trzy, trzysta, no polscy rolnicy nie byli w stanie swoich trzech trzystu sprzedać i wszystko stracili, choć wiemy, że tak nie było. No, spadła cena, ale, ale, ale tak nie było, że stracili wszystko. No to byłyby straty rzędu sześć miliardów. No. Więc to też, żeby, żeby nie, nie popaść tutaj w jakąś, w jakąś skrajność w tym szacowaniu.
Część przecież ci, którzy używali zboża jako paszę, no te gospodarstwa nie straciły, no, bo miały tańszą paszę, więc to też się różnie rozkładało. Nie zmienia to faktu, że rolnicy wszyscy, że rolnictwo jest w bardzo trudnej sytuacji. Ja o tym doskonale wiem. I no, przedstawiłem Państwu te wysiłki, które, które podejmujemy i to są naprawdę ogromne wysiłki, wspólnie podejmowane z rządem i tu dziękuję i panu ministrowi Bartosikowi, który bardzo twardo występuje na, na, na radach do spraw rolnictwa. Dobrze, że był pan minister Telus i, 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 i no też twardo w tej sprawie działał, tej, tej uzyskania tego, tego zakazu importowego. To jest naprawdę, proszę państwa, sprawa bez precedensu. No. Przeciągnąć, prze, przepraszam, prze,
Proszę nie przeszkadzać. Dziękuję panu komisarzowi.
tak, ale jeszcze nie odpowiedziałem na, nie, jeszcze bardzo ważne, bo nie odpowiedziałem panu posłowi Krajewskiemu, przepraszam.
Proszę o uzupełnienie. Tak? A jeszcze dobrze.
Panie pośle, co, co do ekoschematów, no ja wrócę do tego, o czym wspomniałem, że no idea jest taka, rzeczywiście no, Polskie Stronnictwo Ludowe wielokrotnie podkreślało i, i, i ja tu uważam za słuszną ideę, że dopłaty, fundusze unijne powinny w jak największym stopniu trafiać do rolników aktywnych. No więc taką formułę przedstawiliśmy. Ja gdzieś tam słyszę takie, że a było sto dziewięćdziesiąt, a teraz jest podstawowej płatności sto dwadzieścia. No tam się zmienia w poszczególnych latach. Powiedzmy, że sto osiemnaście. No taka była idea, żeby ta płatność podstawowa no nie była zbyt duża, bo ona jest dla wszystkich, aktywny czy nieaktywny. Płatność redystrybucyjna dodatkowo też jest e, aktywny czy nieaktywny. No ale żeby wejść w rolnictwo węglowe, żeby wejść w dobrostan zwierząt, trzeba być aktywnym. Więc to chyba, to chyba nic złego, że mniej trafia do tych, którzy no, muszą się wykazać tylko posiadaniem i jakąś tam minimalną uprawą ziemi, utrzymaniem jej w dobrej kulturze, a większa pomoc jest adresowana do tych, którzy rzeczywiście na tej ziemi pracują. I to są ekoschematy, to jest rolnictwo węglowe z dość przecież prostymi praktykami. Nie wymaga się od rolników jakiejś nie wiadomo czego, tylko to jest no właśnie taka, taka premia za aktywność. Tak, tak, tak do tego podchodzimy. Ja się wcale nie dziwię, że to jest tam jedna trzecia wniosków. No słyszeliśmy wielokrotnie, że tak naprawdę to jest trzysta czterysta tysięcy aktywnych rolników w Polsce. No i ci aplikują o, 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 o ekoschematy. Tak, tak, tak to postrzegam. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę o uzupełnienie.